Marek Bryk wywodził się z zamożnej rodziny rosyjskich chasydów. Studiował, na warunki materialne nie mógł narzekać, gdyż jego ojciec był naprawdę wziętym adwokatem w Mińsku. Tak więc dbał o to, aby i jego syn posiadał dobre wykształcenie, które mogłoby mu zapewnić dostatnie życie w przyszłości. Niestety, Marek chyba miał inne zapatrywania na tę sprawę oraz nie podzielał entuzjazmu swojego ojca co do wykształcenia. Albo być może, jak to niedoświadczony młokos, nawet nie zdawał sobie jeszcze sprawy, że podczas zajęć na uczelni ważą się jego przyszłe losy. Być może Bryk przyzwyczajony był do wygód, jakie panowały w jego domu i był przekonany, że bez względu na wszystko zamożność jego ojca będzie i jego luksusem. Porzucił więc studia, twierdząc, iż zawsze może na nie powrócić nieco później, a póki jest młody, to może lepiej wykorzystać swój wigor i witalność. Niestety, tę decyzję podjął w najgorszym dla siebie momencie. Przyszła wojna, a co za tym idzie, wiele możnych ludzi straciło swoje majątki i pozycję społeczną. I niestety w tym wypadku nie inaczej stało się z mecenasem Brykiem. On jednak po zakończeniu wojny z racji swojego wykształcenia mógł powoli odbudowywać swoją pozycję. Gorzej się jednak miała sprawa z jego synem, Markiem. Kryzys, jaki wtedy panował, spowodował, że miał on nie lada problemy ze znalezieniem pracy. Marek więc postanowił opuścić swoje miejsce rodzinne i z nieokreślonej bliżej przyczyny postanowił wyemigrować do Kowla. Tam w roku 1919 poznał młodszą od siebie o 13 lat reemigrantkę rosyjską, Annę. Była ona córką kupca, a do Kowla, tak jak Marek, przybyła w poszukiwaniu lepszego życia. W swym rodzinnym kraju była bowiem prześladowana przez bolszewików. Pomimo sporej różnicy wieku, parę połączyło płomienne uczucie. Być może było to spowodowane faktem, iż Anna, tak jak i Marek, pochodzili z tych samych rejonów, więc połączyła ich jakaś nitka porozumienia. Bryk stracił głowę dla młodszej ukochanej i w mig postanowił ją poślubić. Ale na ich przeszkodzie stanęła jedna z podstawowych kwestii, jakie decydują o zawarciu związku małżeńskiego. Wiara. Jak wspomniałam wcześniej, Marek Bryk wywodził się z rodziny żydowskiej. Jego ukochana zaś wyznawała prawosławie.
Nic jednak nie jest w stanie stanąć na drodze prawdziwej miłości. Marek Bryk porzucił swoje wyznanie i dla swojej ukochanej przeszedł na prawosławie. I to właśnie w cerkwi para ślubuje sobie miłość oraz wierność małżeńską. Niestraszny jest im nawet fakt, iż rodzina Bryków, bardzo pobożnych i religijnych hasydów żydowskich, raczej nie zapałała zbyt wielką aprobatą do tego związku. Zwłaszcza, że ten specjalnie dla swojej małżonki porzucił swoją wiarę, której rodzina nauczała go od wczesnego dzieciństwa. Wrogość wobec nowożeńców była podobno tak przeogromna, że młoda para postanowiła osiedlić się w innym mieście, tak aby zacząć życie od nowa, z dala od nieprzychylnych oczu rodziny Bryków. Ich wybór padł na Kłobuck pod Częstochową. Małżeństwo Bryków osiedliło się więc w miasteczku w roku 1928. Zanim jednak do tego doszło, to na świat przyszło pierwsze dziecko małżeństwa i była to córeczka, która później w tej historii odegra pewną małą, ale bardzo znaczącą rolę. Ale nie uprzedzajmy faktów. I trzeba przyznać, że Kłobuck początkowo był dla małżeństwa bardzo przychylny. Marek Bryk, choć nie skończył studiów, tak jak wspomniałam wcześniej, okazał się być bardzo uzdolniony. Dostał pracę jako majster przy konstrukcji mostów. W pocie czoła pracował przy budowie linii kolejowej Herby Gdynia. Jego zatrudnienie było stabilne i jak na realia międzywojnia całkiem dochodowe. Bryk zarabiał bowiem około 1000-1500 zł miesięcznie, co w przeliczeniu na dzisiejsze realia wynosiłoby około 7 nawet do 10 tysięcy złotych. Można więc powiedzieć, że Brykowie mogli sobie żyć na dość dobrym poziomie i raczej nie martwili się o swoją sytuację materialną, a trzeba przyznać, że jest to dobrym argumentem, aby sprowadzić na świat kolejne dzieci. Łącznie Anna rodzi ich jeszcze troje. Ale duże pieniądze to też duże pokusy. Marek Bryk chyba nie do końca wiedział, co z taką fortuną zrobić, gdyż postanowił, że po ciężkiej pracy należy mu się jakaś rozrywka. Ale zamiast wybrać szachy, postanowił skierować się do kasyna. Hazard stał się jego największym hobby. Jak wiadomo, gra w karty przyjaźni się również z alkoholem. Im więcej więc Bryk gra w karty, tym częściej pije. Im częściej pije, tym jego efektywność w pracy się pogarsza. Początkowo jego pozycja była jednak niezagrożona. Tak jak wspomniałam, był on naprawdę uzdolnionym majstrem, więc bardzo często przymykano oko na wiele jego występków. I tak to oko przymykano, przymykano i przymykano, aż w końcu zamknęło się ono kompletnie, ale nie na alkoholizm Bryka, a na niego samego.
Tym samym, kiedy praca na trasie Herby Gdynia się kończy, nikt już nie chce przedłużać współpracy z wiecznie pijanym hazardzistą, który zamiast skupić się na swojej robocie i zarabianiu pieniędzy, no to woli te pieniądze czym prędzej wydać. Tym samym złota passa Bryka się kończy, a on już w roku 1931 zostaje bez pracy. Źle zaczyna się dziać również w jego małżeństwie, gdyż Bryk podczas swoich alkoholowych wojaży raczej nie szczędził od towarzystwa dam. Jak to na prawdziwego mężczyznę przystało, musiał on udowodnić sobie swoją męskość, a przecież najlepiej to zrobić, nawiązując wiele przelotnych romansów. Kobiety w życiu Bryka przewijały się taśmowo, a przynajmniej dopóki miał on jeszcze jakieś pieniądze, ponieważ panie raczej były bardziej zainteresowane gotówką niż samym mężczyzną. A ten nie żałował swoich pieniędzy przygodnie napotkanym kobietom i spełniał wiele ich zachcianek. Zresztą nie tylko ich, również i swoich. I chyba nie muszę tutaj dodawać, że taki tryb życia, jaki prowadził nasz bohater, raczej nie sprzyjał gromadzeniu oszczędności. Tym samym po utracie pracy Bryk został bez perspektyw na życie w chorobie alkoholowej, ale za to z wściekłą żoną, która doskonale zdawała przecież sobie sprawę z romansów swojego męża. Dość dosadnie pokazywała mu ona swe niezadowolenie. Nie dość, że mężczyzna szlaja się z innymi kobietami, to jeszcze przetracił cały ich majątek, a sześcioosobowa rodzina z czegoś przecież żyć musiała. Bryk zdawał się jednak być niewzruszony na pretensje swojej żony. Co najwyżej chyba odszczekiwał jej swoje racje, ale oczywiście jakoś nie miał zamiaru zmienić swojego nastawienia do życia. Jak się wkrótce okazało, nie miał też zamiaru szukać nowego stanowiska pracy. Jego sława, i to zła sława, ciągnęła się bowiem za nim i to dosyć mocno. Wszyscy w okolicy wiedzieli, że Bryk, choć naprawdę zdolny, ostatnio do pracy się nie pali. Ba, wręcz był znany w okolicy nie tylko ze swojego zamiłowania do kart i alkoholu, ale również z niewyobrażalnego ostatnio lenistwa. Nikt więc nie chciał ryzykować i zatrudniać takiej persony u siebie w swoim zakładzie. Zresztą Bryk raczej nie wydawał się być tym faktem zmartwiony. Nie musiał już ciężko pracować, mógł sobie bezkarnie odpoczywać. No, tylko coś pieniędzy na jego rozrywki mu brakowało, ale i z tym można jakoś przecież żyć. Niestety, optymizmu Bryka raczej nie podzielała ani Anna, ani wierzyciele. Choć do tej pory para żyła w dość wystawnym i przestronnym mieszkaniu, to długi nie pozwoliły parze dłużej w nim zamieszkiwać. Mieszkanie trzeba było sprzedać, aby pokryć długi. Zresztą, jeżeli mężczyzna nie pracował, no to małżeństwa nie było nawet stać na utrzymanie swojego gospodarstwa.
Na całe szczęście dla Anny i dzieci, no i trochę mniej na szczęście Bryka, opieka społeczna w Kłobucku postanowiła objąć ich rodzinę opieką. Dla całej szóstki udało się znaleźć jednoizbowe mieszkanko, do którego mogli się wprowadzić. Jak dla sześcioosobowej rodziny, no to nie były to warunki marzeń, no ale sami przyznacie, że lepsze to niż ulica. Pomimo nędzy, jaka nagle zapanowała u Bryków, głowa rodziny nadal nie była chętna, by poszukać pracy. Widać, Marek troszkę nam tutaj przywykł do nic nie robienia. Dopiero magistrat zmusił mężczyznę, aby ten zajął się pracą zarobkową i utrzymał rodzinę. Znalazł mu nawet pracę w tartaku, której raczej Marek nie mógł odrzucić. I tak oto niepocieszony Bryk zaczął pracę w Zagórzu, właśnie w tartaku. Ale jego zajęcie nie przynosi imponujących dochodów. Dlatego zakasać rękawy postanawia również Anna. Udaje jej się znaleźć bliżej nieokreśloną pracę i tym samym również dokłada nieco gotówki do wspólnego budżetu. Ale jak to na realia międzywojnia, pomimo tego, że kobieta znalazła pracę na etat, no to oporządzenie gospodarstwa oraz zajęcie się dziećmi również należało do jej obowiązków. Raczej tutaj nikogo nie zaskoczę, mówiąc, iż Bryk jakoś wybitnie chętny do pomocy swojej żonie nie był. Mężczyzna nie skalałby się zrobieniem obiadu czy upraniem bielizny, wszak nie do takich celów był stworzony, ale tak jak wspomniałam wcześniej, był to typ dosyć leniwy, który wolał nie kiwać palcem więcej niż to wymaga. Jeszcze by się przecież spocił. Anna więc harowała jak wół, w pracy i w domu. Czwórka małych dzieci, z których najstarsze miało 8 lat, również wymagała dosyć sporo uwagi, choć najstarsza córka zapewne dużo matce już była w stanie pomóc. Oczywiście dzięki Annie budżet domowy się poprawił, jednak kobieta przypłaciła swoją decyzję chronicznym zmęczeniem. A jej mąż, jak to mąż, swoje potrzeby miał. Zmęczona kobieta nie miała jednak ochoty na jakiekolwiek zbliżenia i odrzucała wszystkie zaloty męża. Po swojej pracy jedyne, o czym marzyła, to ciepła pierzyna i puchata poduszka. A tu jeszcze jej mąż Maruda nagabywał ją co i rusz na, że tak to ujmę, na szalone zabawy pod kołdrą. Anna odmawiała, a Marek coraz bardziej się wściekał. Widocznie wraz z utratą swojej dochodowej pracy utracił też wszystkie napotkane kobiety. Nie pozostało mu więc nic innego, jak liczyć na łaskę swojej żony.
Ta jednak pozostała niewzruszona. Sytuacja była patowa. Para znalazła się na skraju ubóstwa. Mieszkała w jednoizbowym mieszkaniu zapewnionym przez miasto. Anna urabiała się po łokcie, a Marek chodził cały sfrustrowany ciągłymi odmowami swojej ślubnej. Mężczyzna coraz częściej podejrzewał, że kobieta zapewne musi go zdradzać. Skoro nie ma ochoty poświęcać mu czasu, to na pewno poświęca go komuś innemu. Zresztą przecież nie do końca wiadomo, co ona tak naprawdę robi w tej swojej pracy i czy czasem nie nawiązała tam jakiejś bliższej relacji z jakimś obcym mężczyzną. Para coraz częściej się kłóci. I to już nie tylko o zdrady i alkoholizm mężczyzny. Codziennie dochodziły nowe problemy. Nagle też również różnica wieku zaczęła odgrywać tutaj dosyć znaczną rolę i wpływała na relacje małżeństwa. Początkowo zakochana w sobie po uszy para nagle stawała się zgorzkniała, a uczucie ich niegdyś łączące gasło dzień po dniu. Jak widać, miłość mężczyzny była na tyle silna, aby zmienić swoje wyznanie, ale już niewystarczająca do tego, aby się zhańbić i pomóc swojej żonie w obowiązkach domowych. Że już nawet nie wspomnę o oszczędzeniu sobie miłosnych wojaży. Para poróżniła się do tego stopnia, że Anna, mając dość wybuchowości oraz wyrzutów czynionych przez męża, zabrała dwójkę swoich dzieci i wyprowadziła się do Częstochowy. Nie wiem dlaczego do końca, ale pozostała dwójka dzieci pozostała z ojcem. Marek nie mógł pogodzić się z rozpadem swojego małżeństwa. Nie wiem, czy chodziło tutaj o to, że musiał sobie nagle radzić sam, czy też zająć się dwójką dzieci, czy tak bardzo tęsknił za swoją żoną i jednak zauważył, że łączące ich uczucie jest warte poświęceń. Ale chodził, prosił, obiecywał zmianę. I tak sobie chodził, chodził i wychodził, ponieważ Anna, która w Częstochowie znalazła pracę posługaczki, w końcu postanowiła wybaczyć mężowi i spróbować raz jeszcze ułożyć z nim życie. W nocy z 12 na 13 czerwca ośmioletnia dziewczynka biegnie zapłakana przez ulicę Kłobucka. Jej twarz jest mokra od łez, a koszula, włosy oraz ręce noszą czerwone ślady krwi. Gdy dziewczynka w końcu natrafia na posterunkowego policji, ten początkowo myśli, że to właśnie ona potrzebuje pomocy. Ta jednak szybko wyprowadza go z błędu. Nie, to nie ona jest ranna, to jej matka. Funkcjonariusz szybko udaje się do mieszkania, do którego prowadzi go napotkane dziewczę. W progu domostwa widzi, jak powoli gromadzi się coraz większa ilość sąsiadów. Policjant jeszcze nie zdaje sobie sprawy z tego, co za chwilę zobaczy.
Zgromadzony tłum ewidentnie jest wzburzony. Słyszy krzyki dzieci, ale nie może sprawdzić, co się dzieje. Maluchy lamentują, ale drzwi są zamknięte, a ich sąsiad nie otwiera. W tłumie zdaje się czuć napiętą do granic możliwości atmosferę. Oczywiście pogłębia to pojawienie się małej dziewczynki, która wygląda jak jakaś zjawa. Poruszenie wywołuje też towarzyszący jej policjant. Co też mogło stać się w mieszkaniu Bryków? Na to pytanie dosyć szybko pada odpowiedź. Gdy tylko policjantowi udaje się przepchnąć przez tłum i otworzyć drzwi do mieszkania, zauważył czerwoną plamę na posłaniu, a wokół niego troje zapłakanych, zbryzganych krwią dzieci. Obok stał mężczyzna z ostrym, pokrytym brunatną cieczą toporem w ręce. Był to Marek Bryk, ojciec odważnej dziewczynki, która zawiadomiła służby. A czerwona plama na łóżku to Anna. Jak się okazuje, Marek nie mógł pogodzić się z odejściem żony. Była to dla niego plama na honorze, której nie potrafił zmazać. W tartaku, w którym pracował, wyostrzył toporek, a na wścibskie pytania współpracowników odpowiadał, że jest mu on potrzebny do ciosania drewna. Nikt jakoś nawet nie zdawał sobie sprawy, że mężczyzna może kłamać, chociaż mnie samą lekko zdziwiło, że nikt nie zastanowił się nad tym, że Bryk miał w planach ciosanie drewna w czerwcu. Zazwyczaj takie rzeczy raczej robi się w sezonie zimowym. No ale może drwa były potrzebne do tego, aby narąbać do pieca kuchennego, kto wie. Naostrzony topór zabrał do domu. Porzucony mężczyzna wciąż nie mógł pogodzić się z utratą żony. Przecież tyle dla niej poświęcił, tak bardzo się kiedyś kochali. A teraz co? Został sam, gdy tylko pojawiły się problemy? Na całe szczęście udało mu się namówić małżonkę, aby do niego powróciła. Jednak pomimo próby ratowania małżeństwa, kobieta nadal nie była chętna, by konsumować związek. Rozwścieczało to Marka do czerwoności. Tej nocy nie wytrzymał. Stłumił w sobie złość i poczekał, aż Anna zaśnie. Gdy był pewien, że kobieta jest już w ramionach Morfeusza, pochwycił za toporek. Nie przeszkadzał mu nawet fakt, iż kobieta śpi na jednym posłaniu wraz z jego dziećmi. Uderzył. Pierwszy cios zbudził kobietę, która nie wiedząc do końca, co się dzieje, próbowała się bronić. Niestety bezskutecznie. Po drugim ciosie kobieta traci przytomność. Za to obudziły się jej dzieci, które widząc to, co się dzieje i to, co czyni ich ojciec, zaczęły histerycznie płakać.
Mężczyzna jednak nadal wymierzał ciosy. Raz po raz. Tak jakby chciał wyrzucić całe swoje frustracje i całą złość, jaka nagromadziła się w nim przez te wszystkie lata. Uderzał i uderzał. Czerwone plamy pojawiały się niemal wszędzie. Na ścianach, posłaniu, a nawet dzieciach i ich ciałach. W pewnej chwili przytomność umysłu odzyskała najstarsza córka państwa Bryków i postanowiła wybiec z domu i zawiadomić odpowiednie służby o tym, co dzieje się u niej w domu. Krzyki pobudziły też okolicznych sąsiadów, którzy postanowili sprawdzić, co się dzieje. W chwili, gdy gromadzili się pod mieszkaniem Bryków, do swojego domostwa powróciła ośmiolatka wraz z posterunkowym policji. Zgromadzona ludność, gdy tylko dowiedziała się, jak potwornego czynu dopuścił się ich sąsiad, zakasała rękawy, gotowa, by wymierzyć sprawiedliwość po swojemu. Rozwścieczony tłum został jednak spacyfikowany przez policję. Zanim jednak do tego doszło, część osób przedostała się do izby, w której znajdował się Marek Bryk. Mężczyzna zdążył jeszcze otrzymać wiele ciosów i został dotkliwie pobity. Gdy w końcu udało się opanować sytuację, główny winowajca został aresztowany i przetransportowany do więzienia na Zawodziu. Jako ciekawostkę mogę Wam tutaj powiedzieć, że dokładnie w tym samym więzieniu, w tej samej chwili, w którym został przewieziony tam Marek Bryk, przebywał tam Bogusław Wojciechowski, czyli wampir częstochowski, o którym opowiadałam Wam kilka odcinków temu. Anny niestety nie można było już uratować. Jej ciało było jedynie bezkształtną czerwoną masą. Dzieci później zeznały, że one również miały paść ofiarami ojca, jednak na całe szczęście szaleniec nie zdołał wyrządzić im żadnej krzywdy. Był wtedy chyba zbyt zajęty wyładowywaniem swojej złości na ciele swojej małżonki. Kompletnie nie obchodziło go to, że czwórka maluchów z histerią i lamentem przygląda się temu, co właśnie dzieje się z ich własną matką. Po ingerencji policyjnej dzieci zostały oddane pod opiekę gminy Kłobuck. Ale policja zaczyna wątpić w poczytalność aresztowanego mężczyzny. Nie mogą pojąć, jak zdrowy na umyśle mężczyzna mógł dokonać takiej masakry i to na oczach swoich dzieci. Nie przeszkadzał mu płacz oraz histeryczne prośby o to, aby mężczyzna się uspokoił. Czy aby na pewno Marek Bryk dokonał swojej zbrodni, będąc w pełni świadomym swoich czynów? Gazety donosiły w tamtym czasie, iż mężczyzna, wiedząc jak okrutne czyny są mu przypisywane, próbuje symulować chorobę psychiczną. Podobno miało mu to zapewnić mniejszy wymiar kary. Policja postanawia więc wysłać mężczyznę na obserwację psychiatryczną i rozwiać wątpliwości. Dr Pilz oraz dr Frankenberg przez dłuższy czas badają mężczyznę. Na jaw zaczynają wychodzić nowe fakty.
Okazuje się, że Bryk co prawda pochodził z dość zamożnej i majętnej rodziny, ale była ona obciążona dziedzicznie właśnie chorobami psychicznymi. Sam Bryk podczas rozmów miał wyjawić, iż do zbrodni namówiły go głosy, które od dłuższego czasu pojawiały się w jego głowie. To wyższe siły, które nawiedzały go każdego dnia i każdej nocy, miały go właśnie popchnąć do tego czynu, który popełnił. On sam rzekomo nie miał już dużej siły się im opierać, ale nie martwił się tym, co się stało, gdyż odkąd jego żona straciła życie, jego głowę wciąż nawiedza jej głos. Nie jest on jednak przepełniony bólem czy nienawiścią do swojego męża, ale jest pełen słodyczy i wyrozumiałości. Anna miała szeptać swemu mężowi do ucha, że mu wybacza. Co prawda w artykułach nie było sprecyzowane, jaką opinię dokładnie wydał zespół biegłych, ale dla mnie brzmi to troszeczkę jak schizofrenia. Nie jestem jednak psychiatrą, ani nie miałam styczności bliżej poznać osoby chorującej na schizofrenię, więc może ktoś bardziej kompetentny wyprowadzi mnie z tego błędu w komentarzu. Dr Pilc oraz Frankenberg orzekają, iż poczytalność oskarżonego w chwili popełnienia zbrodni jest co najmniej problematyczna. Tym samym sąd okręgowy po zapoznaniu się z opinią biegłych psychiatrów postanowił umorzyć dochodzenie przeciwko Brykowi, a jego samego zamiast w areszcie umieścić w zakładzie dla obłąkanych. Nie wiadomo, co stało się z dziećmi, które były świadkami tak przerażającego czynu, ale jak mogę przypuszczać, skoro zostały oddane pod opiekę gminy, to trafiły do jakichś ośrodków dla sierot. Sam Bryk więzienia uniknął. I szkoda tylko życia Anny oraz czwórki jej dzieci, która została sierotami w tak młodym wieku. I w tym miejscu powinnam się z wami pożegnać, tak jak to zwykle robię, ale nie chciałam zaśmiecać początku naszego filmu, więc tutaj będą ogłoszenia parafialne. Kto nie ma ochoty słuchać, niech oczywiście wyłączy, ale chciałam was poinformować, że mamy nowe tło. Dosyć często niestety albo stety słyszałam głosy, że próbuję się upodobnić do Justyny Mazur i z całym szacunkiem do Justyny Mazur, którą naprawdę cenię i szanuję, to ciężko mi czytać takie komentarze, ponieważ chciałam zrobić coś swojego, a ponieważ czarne tło jest dosyć uniwersalne, to od samego początku chciałam właśnie na takim tworzyć. Stworzyłam więc nowe i mam nadzieję, że tym razem nie będzie wątpliwości, że zbrodnie zapomniane to zbrodnie zapomniane. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Chciałam też powiedzieć, że ostatnio opracowywałam dosyć sporo tematów ze Śląska i mam ich całą masę. Tak to już ze mną jest, że wyszukuję sobie naprawdę dziesiątki spraw, które potem opracowuję.
Ale zanim opracuję do końca, to zbieram sobie materiały, które gromadzę gdzieś tam na dyskach i mam już takich spraw zgromadzonych no co najmniej kilka. Ale żeby nie zanudzać Was tym samym rejonem, no to postaram się najpierw opracować sprawę z innej części kraju, a Śląsk będzie musiał poczekać na lepsze czasy. Chciałam Wam również podziękować za 10 tysięcy subskrypcji, które udało się nam przekroczyć chyba w piątek wieczorem. Bardzo Wam za to dziękuję i wiem, że wielu twórców, przekraczając jakieś magiczne progi, robi niespodzianki dla swoich słuchaczy. Ja też długo siedziałam i myślałam, czy czegoś takiego nie zrobić, ale stwierdziłam, że wolałabym się przysłużyć troszeczkę inaczej, a raczej nie tylko ja, ale Wy, ponieważ połowę z wpływów za ten odcinek chciałam przeznaczyć na chorą Amelkę, która choruje na czterokończynową artrogrypozę. Link do zbiórki wkleję Wam również w opisie, gdyby ktoś chciał sam jeszcze osobiście dorzucić cegiełkę. Nie są to oczywiście jakieś wielkie pieniądze, ale mam nadzieję, że zawsze to troszeczkę przybliży małą Amelkę do celu. A ponieważ pochylamy się tutaj nad zbrodniami, które zostały właśnie zapomniane, przybliżamy sylwetki osób, które już dawno by odeszły w zapomnienie, gdyby nie ten kanał, no to myślę, że będzie to bardzo ładnym zwieńczeniem tego wszystkiego. A Wam jeszcze raz bardzo dziękuję. To naprawdę bardzo miłe, że mam dla kogo otworzyć, pomimo czasem zgryźliwych komentarzy. No ale cóż, trzeba się trochę uodpornić. Dziękuję tym, którzy są ze mną pomimo moich błędów językowych, pomimo mojego memlania, pomimo mojego seplenienia i innych rzeczy, które są mi zarzucane w komentarzach. To miło, że dajecie radę ze mną jakoś wytrzymać. A ja żegnam się dzisiaj z Wami i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!